Those are fine.
Ładne.
How much are they?
Ile kosztują?
39.11, sir. Oh, good. Well, I'll take one.
39,11. Wezmę jedną.
Just one?
Tylko jedną?
Yes.
Tak.
Oh, my God. Does it have to be just one?
Boże, dlaczego tylko jedną?
Well, I only need one.
Tyle potrzebuję.
Right.
Rozumiem.
Just the one shirt it is, then.
Tylko jedną. Jedną jedyną.
Just the one. Oh, my God.
O Boże.
Is anything the matter?
Co się stało?
Couldn't you buy more than one shirt?
Może pan kupić więcej?
Two shirts, please, otherwise I'm finished.
Bo będę skończony.
Finished?
Skończony?
Yes, finished. I don't sell enough shirts unless I do better.
Sprzedaję za mało koszul.
I'm going to be fired.
Zwolnią mnie.
My wife's just left me, and without her I've got nothing to live for.
Rzuciła mnie żona. Nie mam po co żyć.
And now I'm going to lose my job unless I sell more shirts.
Teraz stracę pracę. Błagam, niech pan kupi więcej koszul.
Please buy more shirts.
Proszę.
My dear fellow, really, I'm sorry.
Dobry człowieku. Przepraszam?
That was inexcusable.
To było niewybaczalne.
I don't know what came over me.
Nie wiem, co mnie napadło.
I'm all right now.
Już w porządku.
Just the one shirt it is then, sir.
Pan kupuje jedną koszulę?
Yes.
Tak.
Oh, my God. No, I do need more than one, really.
Potrzebuję więcej.
No, that's very kind, but you just asked for one shirt.
Jest pan bardzo miły, ale chciał pan tylko jedną koszulę.
Oh, no, but that's silly, just popping in here to buy one silly little shirt.
To bez sensu przychodzić tylko po jedną.
No, I need half a dozen, really.
Potrzebuję pół tuzina koszul.
Thank you, but you're just trying to be kind.
Pan tylko stara się być miły.
Good heavens, no, I really need half a dozen.
Naprawdę potrzebuję 6 koszul.
I couldn't ask you to not after I broke down just now.
Nie mogę tego przyjąć po tym załamaniu.
Oh, broke down?
To miało być załamanie?
Call that breaking down? Good heavens. You should see the way we carry on at the bank.
Nie wie pan, co się dzieje w banku.
<laughs> I mean, some people, average person wouldn't notice you just now.
Przeciętny człowiek niczego by nie zauważył. Ale ja mam po prostu zmysł obserwacji.
It's just that I've trained myself to be a little extra observant. Nobody's ever been this kind to me before.
Nikt jeszcze nie był dla mnie taki dobry. Dziękuję.
Is someone serving you, sir?
Ktoś pana obsługuje? I to z klasą.
Yes, and splendidly too. Young Philip, fair-haired boy this tall?
Młody Filip, blondyn tego wzrostu?
Yes.
Tak.
He didn't break down again, did he?
Znów się załamał?
No.
Ależ skąd?
Oh, good heavens, no.
Był może nieco smutny.
<laughs> He seemed a teeny little bit upset. His wife left him?
Żona go rzuciła.
Yes. You know her?
Już pan wie?
Yes. I see.
Ludzie nieczęsto to rozumieją.
It's not often that people understand. Oh. It's not easy in this shop, you know.
Nie jest nam łatwo.
The owner's a pretty hard man.
Właściciel jest twardym człowiekiem.
I'm sorry.
Przykro mi.
Thank you.
Dziękuję.
You know, there's something unusual about you.
Jest w panu coś niezwykłego.
Oh, I only came in to buy a shirt.
Przyszedłem tu kupić koszulę.
Yes. But you understand.
Ale pan dużo rozumie.
Are those the shirts for this gentleman, Philip?
Te koszule dla pana?
Yes, sir.
Tak, szefie.
I think I know what I can do to express my gratitude.
Wiem, jak mogę wyrazić wdzięczność.
Rogers?
Rogers?
Yes, sir. Rogers, get the silk shirts.
Tak, szefie. Przynieś jedwabne koszule.
Which one, sir?
Które?
The silk shirts.
Wiesz, które.
Not the silk shirt, sir.
Tamte, szefie?
Yes. But, sir... You heard what I said, Rogers.
Ale słyszałeś, co powiedziałem.
But they're the Duke of Walton, sir.
Są dla księcia Waldona.
I know that. Get them. But he's coming to get them this afternoon, sir.
Przynieś je. Przyjdzie po nie po południu.
Get them! But what will we tell His Grace, sir?
Przynieś je. Co powiem księciu, że są niegotowe?
You'll just have to say they're not ready yet. You bloody fool! You'll get us all the sack!
Ty, głupcze, wyrzucą nas.
Get them!
Idź.
Yes!
Get them, Rogers! I've had enough of this place!
Zrób to. Mam dość tego sklepu.
Good man, Philip.
Tak trzymać.
I'm not taking any more of it.
Już tego nie wytrzymam.
Neither am I. I just want to help this gentleman, and then I'm going to walk out of this hellhole with my head held high.
Ja też. Obsłużę tego dżentelmena i opuszczę to piekło z podniesioną głową.
Yes, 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 yes!
Tak jest.
Put them here, Rogers.
Połóż je tutaj.
You can't do this, Fenton.
Nie możesz.
Can't I? And who's going to stop me?
A niby kto mnie powstrzyma?
I am.
Ja.
You are?
Ty?
Yes, Fenton, you're mad.
Oszalałeś. Nie możesz mu ich sprzedać.
You can't let him have these. Give those shirts to me.
Daj koszulę.
No. Right.
Sam je wezmę.
I'm coming to get them. No, please, please.
Proszę, nie.
Please. This is a good man, Rogers, and I'm going to help him if it's the one decent thing I've ever done.
To porządny człowiek i mu pomogę. Choć tyle dobrego mogę uczynić.
It's not too late to start a new life.
Nie jest za późno, by zacząć nowe życie.
These are your shirts.
Oto pańskie koszule.
Please. They're very nice, but
Pan jest uprzejmy, ale
today you taught me something.
nauczył mnie pan czegoś.
How much are they?
Ile kosztują?
How much? <laughs> 10, no, £5 each.
Ile? 10, nie 5 funtów.
What does it matter now?
To bez znaczenia.
£5?
5 funtów?
You can't let him have those shirts for £5!
Nie możesz ich sprzedać za tyle.
They're 30 guinea shirts! Shut up!
Milcz.
You'll have us all put in prison!
Wsadzą nas do więzienia. To co?
I don't care! There you are.
Proszę je wziąć.
Take them. And you know something?
Niech mi pan wierzy.
I'm glad.
Cieszę się.
Glad, do you hear me?
Bardzo się cieszę.
Glad! Yes, but please.
A 30 funtów? Proszę je zatrzymać.
Yes, please.
Pieniądze.
Money. Oh. Goodbye.
Do widzenia. I dziękuję.
And thanks. Yes.
Tak, dziękuję.
Thanks. Thank you for the shirts.
Dziękuję za koszulę.
Thank you for everything.
Dziękuję za wszystko.
We sold the shirts!
Sprzedaliśmy koszulę.
We sold the shirts! We sold the shirts!